Siema, siema, jeszcze raz szybkie wideo co do tej umywalki <clears throat> robionej na zamówienie dla klientki, bo było dużo zapytań jak, co, gdzie, na co, komu, czemu. Więc na szybciutko, <clears throat> ostatni filmik już z niej, następny będzie dopiero z jej montażu. Jest już gotowa. Jest już gotowa w tym momencie. Jest położona też hydroizolacja od spodu, od spodu umywalki. Są wykończone wszystkie narożniczki. Tak jak widzicie, mogę tu pokazać, o, pod światło będzie widać. Żywica kamieniarska wymieszana do koloru płytki. Cała umywalka tu, jak i w środku położona żywicą kamieniarską. Robiłem to przed chwilą, także ta żywica kamieniarska jeszcze się delikatnie świeci. Można to zauważyć, że lekko się świeci, ale jest na to fajny sposób. Jak ona sobie wyschnie całkowicie, to można będzie ją wtedy papierkiem, taką czterysetką, nawet sześćsetką na mokro, delikatnie te narożniki po, poprzecierać i ona wtedy uzyska mat. Nie będzie się tak świecić. Zobaczymy. Ja pewnie to zrobię, bo zawsze robię w macie. Skoro płytka jest w macie, to te wykończenia też niech będą matowe. Yy, płytka maskująca w środku już jest. Widzicie szczelinę, przez którą będzie sobie płynąć woda. Generalnie jest w koło. Ta płytka maskująca jest na luźno. Ona nie goni tutaj. Dlaczego? Dlatego, że yy, zastosowałem sobie na kantach tam i tam w koło po, po, po dwa takie gumowe pastelki. Można to kupić, to są takie do mebli, żeby meble nie trzaskały. Także są naklejone przeźroczyste, tego nie widać, a płytka po prostu nie pracuje tam luźno, żeby się nie obijała. Co w tej umywalce zostało tylko do, do zrobienia jeszcze, ale to już będzie po zamontowaniu jej na ścianę. Jeżeli będzie położony tam silikon pod kolor, to wtedy jeszcze zostały mi do położenia pionowe rogi tutaj cztery silikonem, pod kolor oczywiście, plus wysylikonowanie spodu pod tą płytką maskującą naszego dna kopertowego z klik-klakiem. I umywaleczka jest gotowa do powieszenia. Także tak ona wygląda. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, zapytania, jak było robione i tak dalej, i tak dalej, cofnąć się dwa filmy na moim koncie do tyłu. Tam jest pokazane krok po kroku, jak ta umywalka została robiona. Ten model, bo wiadomo, że robię kilka różnych modeli umywalek w zależności od klienta. Tutaj oczywiście mamy spadek dla pytających za chwilę, więc jest spadeczek w jedną stronę. Ten spadek możemy sobie regulować. Niżej, wyżej i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to fajna opcja. Ta umywalka też generalnie jest przygotowana pod baterię umywalkową stojącą tutaj. Dlatego też osiem centymetrów jest tego rantu, osiem centymetrów jest tutaj, żeby się wszystko ładnie zgadzało. Ona będzie montowana na ścianę, gdzie jest bateria podtynkowa ze ściany, ale gdyby coś było na zasadzie z tą umywalką nie tak, bo inwestorka by jednak, nie wiem, nie pasowałaby jej do do wykończenia łazienki całościowej, to umywaleczka leci na sklep i będzie z możliwością zamontowania baterii tutaj. Dlatego to jest taka wielka niewiadoma, bo inwestorka nie widziała tej umywalki, ja robię jej to po prostu sam na, ze, ze, ze swojego doświadczenia. Ona powiedziała, żeby zrobić, bo gdzieś tam jej spotkała, ale nie jest to pewne, bo nie było na to żadnego projektu. Dobra, także mamy umywalkę i do tego mały gratis od firmy. Już postawię. Cyk. Mały gratis od firmy. Ode mnie. Tak, do tej umywalki zostało nam, zostało mi płytki, także postanowiłem zrobić jeszcze mały, mały. To jest taki piętnastocentymetrowy, większy pojemnik na mydło w płynie i jeżeli starczy jeszcze czasu, to zrobię jeszcze jeden mniejszy na jakiś szampon czy coś, ale to nikomu nie obiecuję, bo to jest po prostu gratisik. Gratisik do tej umywalki, zawsze do umywalki dokładam coś od siebie, tego typu gadżet. Fajnie się to komponuje, a w całej łazience będzie się to komponowało naprawdę sztos. Także jak macie jakieś pytania, piszcie, komentujcie, może coś, coś ja się jeszcze gdzieś nauczę. Także jak macie jakieś rzeczy, to śmiało zapraszam do dyskusji. I lecimy dalej w takim razie. Także widzimy się na następnych filmach. Trzymajcie się.